Cześć moi kochani, z tej strony znowu Szkodnik, a dzisiaj pogramy sobie w grę pod tytułem RimWorld. RimWorld to gra, która opowiada o trzech rozbitkach. To właśnie my wcielamy się w tych rozbitków, a naszym głównym celem jest zapewnienie im bezpieczeństwa oraz niezbędnych do przetrwania surowców. Po tym krótkim wstępie myślę, że po prostu zaczniemy, bo gra już była wiele razy pokazywana na różnych kanałach YouTube'owych, streamowych i tym podobnych, a my po prostu chcemy się cieszyć z przyjemności, jaką może nam dać. Zaczniemy sobie od utworzenia nowej kolonii, a naszym narratorem będzie oczywiście klasyczna Cassandra na poziomie wyzwanie. Myślę, że poziom wyzwania będzie wystarczający i nie będzie nam się ani nudzić, ani nie zginiemy zbyt szybko. Okej, zacznijmy. Wygenerowałem sobie świat już wcześniej troszeczkę, abyśmy nie musieli tracić na to czasu, więc od razu go wybierzemy. A biom, w którym zagramy, będzie biomem takim zwykłym, zielonym biomem. Okej, zacznijmy. Wybierzmy sobie oczywiście naszych rozbitków. Ja już uznaję zasadę, że musimy mieć na pewno doktora i socjologa. Musimy mieć też strażnika, który super strzela i w tym przypadku was rzuca się jako jeden z tych, których przytoczyłem. I potrzebujemy także jednego robola, czy tak jak ja to mówię, murzyna. Murzyn musi być dobry w uprawie, w górnictwie i w budowaniu, uprawie, górnictwie. Tak, to są takie główne cechy, które powinien mieć nasz murzyn. A ten Allan nie jest w tym zbyt dobry, więc może wylosujemy sobie kogoś innego. Budowanie 6, górnictwo 5, a uprawa 3. Słabo, wciąż słabo. Ten już lepiej, ale potrzebujemy kogoś z dobrą uprawą. Uprawa, budowanie i górnictwo. I to jest świetna postać. Myślę, że nazwiemy go Murzyn. Murzyn po prostu, abyśmy wiedzieli, że to on ma się takimi rzeczami zajmować. Dobra. Druga postać to ma być nasz obrońca. Możemy go nazwać jakoś... Właściwie to nie mam pomysłu, więc może nazwiemy go po prostu strażnik. Albo po angielsku guard. I naszym ostatnim człowiekiem będzie koleś, który będzie zajmował się przeciąganiem naszych więźniów na naszą stronę, a także medycyną, będzie naszym doktorem, ale ta osoba nie jest zbyt dobra. Medycyna jest na poziomie całkiem fajnym, za to umiejętności socjalne niby 6, niby 6, ale uczy się bardzo wolno, więc nie do końca tak, jakbyśmy chcieli. Socjalne 8, medycyna 6, już lepiej, ale myślę, że możemy poświęcić jeszcze chwilę na to, aby znaleźć odpowiednią osobę. Medycyna 6, socjalne 4, słabo. Socjalne 7, medycyna 3.
O, medycyna 6, socjalne 6, ma zapał i będzie gotować. Super. To będzie nasz doktorek. Dobra, i myślę, że na tą chwilę ten zespół wydaje się całkiem zgrany. Zaczniemy po prostu grę. Okej, więc wylądowaliśmy na jakiejś nieznanej planecie. No i czas wziąć się do roboty. Na początku najważniejszym aspektem jest oczywiście znalezienie miejsca, w którym będziemy mogli zbudować swoją twierdzę. Ale istotnym także aspektem będzie zbudowanie tej bazy blisko gejzeru. Gejzer będzie naszym źródłem energii, na nim wybudujemy elektrownię geotermalną. Tak, myślę, że to miejsce będzie idealne. Nie dość, że mamy gejzer, to jeszcze mamy troszeczkę skał, a z doświadczenia wiem, tak jak już troszeczkę w to grałem, że dobrze jest budować swoje obozy przy ścianach. Nie musimy się bronić z czterech stron, tylko już z trzech, a jak dobrze pójdzie, to wyjdzie na to, że bandyci będą nas atakować z dołu, gdzieś myślę stąd albo stąd, więc tak naprawdę pozostają tylko dwie strony do obrony. Dobra, zacznijmy od przydzielenia. A, jeszcze nie mamy komu przydzielić, bo nie wylądowali. Dobra, już wylądowali. Przydzielmy im, kto co robi. Doktorek oczywiście jako pierwszy będzie miał medycynę i dozorowanie.
Murzyn oczywiście będzie zajmował się uprawą, górnictwem, transportowaniem, jak to murzyn. No i nasz Guard oczywiście będzie zajmował się łowiectwem, a poza tym sprzątaniem. Oczywiście także musimy dać wszystkim jako największy priorytet gaszenie pożarów, bo nie chcielibyśmy, aby nam coś spłonęło. No i oczywiście w tej chwili musimy stworzyć nasz obszar domowy. I to będzie nasz obszar domowy na początek. Może trochę też tutaj. Tak, tutaj. Ja myślę, że zaczniemy pierwszy nasz budynek budować w tym miejscu. Okej. Jako pierwszą strukturę weźmiemy drewnianą kłodę. Ja oczywiście sobie w tej chwili już projektuję, ale zanim zaczniemy budować, będziemy musieli przenieść i nasze surowce, które gdzieś tutaj leżą, i także zbudować składowisko. Dlatego może od razu to zrobię. Także w zakładce obszary mamy obszar składowisko. Składowisko niech będzie tutaj. Myślę, że to jest świetne miejsce. I teraz, żeby nasi rozbitkowie zajęli się transportem, musimy kliknąć na nasze surowce, kliknąć przycisk F, ile srebra, Matko Boska, i pozbierać. Jeszcze apteczki. Apteczki są bardzo ważne, sami zobaczycie później, zwłaszcza teraz, kiedy bardzo, bardzo jest duża szansa na zachorowanie. Apteczka jest czymś niesamowicie potrzebnym. I na początku weźmiemy, wyposażymy naszych ludzi w broń. Dobra, i ruszajmy. Mamy składowisko, czas, żebyście nosili. Mam nadzieję, że noszą. Oczywiście już wyskoczyło nam powiadomienie, że potrzebujemy łóżek. Oni niech sobie tutaj noszą, my już zajmiemy się ich budową. Gdzie są łóżka? Gdzie były łóżka? W strukturach? Nie. W meblach. W meblach są łóżka, wybudujemy drewna, bo drewna nigdy nie jest... Nigdy go nie brakuje, a szkoda marnować metal czy też srebro. Właśnie, nie daliśmy nikomu chyba budownictwa. W budownictwie był dobry murzyn, więc to też jako pierwsze będziesz miał, kolego. No i oczywiście Guardowi też damy jakieś inne zajęcie do roboty, żeby nie siedział i się nie nudził. Szkoda by było, żebyśmy tracili jedną parę rąk.
Dobra, panowie, i od razu byśmy zajęli się może budową elektrowni. Prąd jest dosyć istotny głównie dla komfortu naszych rozbitków. Nie lubią siedzieć w ciemnym, nie lubią siedzieć razem. Zresztą później wszystko wam wytłumaczę i wszystko wam pokażę, jak to działa mniej więcej. Dobra, kiedy zbudowaliśmy już łóżka, ja bym zajął się, tak jak już przed chwilą mówiłem, generatorem geotermalnym. To jest akurat świetne miejsce, będziemy mogli od razu doprowadzić przewody elektryczne do naszego domku, abyśmy potem mogli zbudować w nim chociażby lampkę. Od razu ją tutaj postawmy. Jak powstanie nasz geotermalny generator, to będziemy mieli światło. Kolejnym ruchem, który myślę, że byłby dobry, będzie zbudowanie sobie coś a la kuchni. Ale żeby to zrobić, ja bym wyrównał może tutaj troszeczkę teren. Dlatego dam polecenie naszym rozbitkom, żeby wykopali nam takie coś. Super. Jeżeli to zrobią, będziemy mogli zająć się za budowanie kuchni. O, widać, nasz murzyn już zajął się budową generatora, ale przyszła noc, więc przyszedł czas na sen. Dlaczego buduję kuchnię jako drugi budynek? Otóż nasze zasoby żywnościowe są dosyć skromne na początek, więc trzeba ich nabyć poprzez <laughs> produkowanie. Poprzez produkowanie właśnie go samemu. Możemy zająć się łowiectwem, możemy także zająć się uprawą. Dobrze sobie przypomniałem, uprawa nie byłaby głupia. Więc zróbmy ją może od razu. A uprawa jest gdzieś w... Tak, tu jest pole uprawne, proszę bardzo. Na początek nie musi być zbyt duże. Wraz z rozrostem naszej kolonii zajmiemy się rozrostem także pola uprawnego. Dobra, ruszamy dalej. Nasze ludziska noszą, przenoszą, super. Jedna osoba bezczynna, która? Doktorek jest bezczynny. Oj, doktorku. Doktorku, zajmij się może też transportowaniem. Oczywiście górnictwem, nie wiem czemu było odznaczone. Uprawianiem nie, niech się uprawianiem zajmuje już ten, kto się nim zajmuje. Damy ci także wycinanie jako trzeci priorytet i może od razu damy mu kilka drzew do ścięcia.
Dobra, ruszamy, nie ma co tracić czasu. O, i widzicie, od razu wziął się za kopanie. My już możemy zacząć budować naszą kuchnię. Aby to zrobić, oczywiście musimy pozbyć się tych oto śmieci. Te śmieci będziemy przynosić do obszaru, w którym jest wysypisko. Wysypisko możemy sobie zrobić gdzieś tutaj. Myślę, że nie będzie nam w tym miejscu przeszkadzać. I zaczniemy projektowanie. Co potrzebujemy w kuchni? Oczywiście potrzebujemy stołu rzemieślniczego, który postawimy może gdzieś tutaj. Potrzebujemy także kuchenki, która będzie potrzebowała prądu z kolei, więc postawimy ją może tutaj. No i w kuchni bardzo istotnym jest też składowisko jedzenia, ale tym zajmiemy się za moment. Chociaż zróbmy to od razu. Więc tworzymy kolejne składowisko. Myślę, że tutaj wybieramy jego skład. Nie chcemy tutaj na początek nic, żeby nam nie znosili. I chcemy tylko żywność. Super. Poza tym musimy także zająć się budową naszych ścian i doprowadzeniem prądu. Myślę, że ściany zaczniemy odtąd i będą one dotąd. A tutaj stworzymy drzwi, aby dosięgnęły naszej kuchenki. Super. Jeżeli to już mamy, to jest nieźle. Możemy zająć także się powiększaniem naszego pierwszego budynku sypialni, tak to nazywajmy. Czyli stworzymy dalej ściany. Myślę, że dotąd będzie super. Później zrobimy i tak jakieś przejście z naszej sypialni do kuchni. A także zróbmy im niezłą podłogę, bo taka ziemianka jest paskudna. Może ktoś się tym zajmie. Widzę, że ktoś się już zajmuje wydobywaniem drewna. Super. O to chodzi. Mamy budynek bez prądu. Tak, bo jeszcze nie powstały drzwi. Powstaną drzwi i będzie prąd. Super. Musimy się zająć też polowaniem, więc może nasz guard, nasz obrońca jest dobrym strzelcem, więc niech pójdzie i niech poluje. W poleceniach mamy taką opcję jak właśnie poluj. Będziemy polować na wszystkie zwierzęta, które zaznaczymy, tylko że my tu chyba nie... O, tu jest żółw. Na żółwia polować, no dobra, niech będzie. Lepsze to niż nic, prawda?
Zobaczcie, jaki celny. Tylko żółwie są wytrzymałe. Dobra, mamy żółwia. Szkoda, że idzie na wysypisko, bo oczywiście nie ustawiliśmy tego, żeby nam zwłok nie przenosił. Nie chcemy tu zwłok. Zwłoki chcemy tutaj. Ale jakie zwłoki? Tylko i wyłącznie zwierzęce, bo po co nam inne? Nie będziemy przecież zjadać ludzkich zwłok. Nie będziemy kanibalami. Mechanicznych też raczej zjeść nie możemy, więc zaniesiemy to. Zajmij się jego transportem. Powinniśmy mieć zaraz kucharza. Zaraz powinniśmy także zbudować kabel łączący nasz generator z naszą kuchenką. Zróbmy może to od razu. Dobra, przyspieszmy czas, niech nasi rozbitkowie pójdą spać. Dobra, i kolejnym aspektem na dzień dzisiejszy będzie zbudowanie sobie wieżyczek obronnych. Nie oszukujmy się, są one bardzo potrzebne, ale na razie postawię je tak dosyć dziko, gdzieś w takich miejscach, aby po prostu były. Później zaczniemy zastanawiać się nad tym, jak powinien wyglądać cały system naszej obrony. Dobra, zbudowaliśmy podłogę w naszej sypialni, więc możemy zająć się budową dalszej części tego budynku głównego, tak to nazwijmy. Stworzymy sobie może jadalnię. Jadalnia będzie tutaj. Chcemy drewno. Zbudujmy drewniane drzwi. Mam nadzieję, że prąd się sam dociągnie. A w jadalni będziemy chcieli, aby powstały takie rzeczy jak... No, dostaliśmy informację. Tak, kolonie w tej chwili odwiedzają już inne plemiona. Tak, można to nazwać plemionami. To są neutralni NPC-towie, których możemy przechwycić. Możemy się z nimi zaprzyjaźnić, będą oni nam pomagać w walce z naszymi wrogami. Niestety, jak sam zauważyłem, trzeba uważać, bo czasami zaprzyjaźnimy się z danym plemieniem, a on i tak nam nie pomoże, bo ludzie, z którymi my walczymy, nie są wrogami naszych sprzymierzeńców. Dobra, myślę, że czas zbudować jakiś stół, żeby nasi rozbitkowie mieli jako taką jadalnię.
Zbudujemy im oczywiście lampę. No, myślę, że na razie tylko tyle jest nam potrzebne. Co do energii, niestety ściany drewniane nie mają w sobie kabli, więc musimy budować je sami. Dobra, tutaj chodzi sobie lan. My mamy noc, przyspieszmy może czas, żeby szybciej to poszło. 8 konstrukcjom brakuje materiałów, czyli czas zająć się kopaniem. Tak, kopanie to jest w tej chwili już chyba to, czym powinniśmy się zająć. Tutaj mamy metal. Metal chyba jest nam potrzebny do budowy. Tak, to będzie metal. Metal. Tak, wszędzie potrzebujemy metalu. Dobra, czyli dajemy im polecenie kop. Niech se kopią. Tego metalu jest tutaj całkiem sporo. Dobra. To by było tyle chyba, jeżeli chodzi o ten odcinek, moi drodzy. Mam nadzieję, że podoba wam się gra pod tytułem RimWorld i że będziemy kontynuować tą serię. Dajcie w komentarzach znać, co o niej myślicie i zapraszam was do lubienia i subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.